jedenasty dzień kwietnia, czwartek, witam na Crypto Flesz. Informacje z rynków tradycyjnych, a także kryptowalut. Dziś dane między innymi Unia Europejska, decyzja Europejskiego Banku Centralnego w sprawie stóp procentowych za miesiąc kwiecień, konferencja prasowa, czy też stopa depozytu. Natomiast z Ameryki odczyty takie jak wstępne wnioski o zasiłek dla bezrobotnych, P P I miesiąc do miesiąca, czy aukcje obligacji trzydziestoletnich. Dzisiejszy poranek widzimy, że giełdy w Azji spadają w obliczu wahań C P I w U S A i Chinach. Spadają w ślad za nocnymi spadkami na Wall Street po wyższej niż oczekiwano inflacji w U S A, która ta osłabiła nadzieję na wcześniejsze obniżki stóp procentowych przez Rezerwę Federalną. Ponadto dane o inflacji z Chin pokazały również, że największa gospodarka Azji utknęła w utrzymującym się trendzie deflacyjnym, co jeszcze bardziej pogorszyło nastroje. Słabość Chin źle wróży szerszym gospodarkom azjatyckim, biorąc pod uwagę, że opierają się one na tym kraju jako głównym partnerze handlowym. Japoński indeks Nikkei spada o zero przecinek sześć procent, Korea Południowa zero przecinek cztery procent. Niestabilność danych o inflacji spowodowała, że pojawiła się mentalność najpierw sprzedaj, zadawaj pytania później, powiedział między innymi Ryan Detrick, główny strateg rynkowy na Course Group. To rozczarowanie spowodowało przesunięcie w czasie nie tylko potencjalnego terminu pierwszej obniżki stóp procentowych, ale także tego, ile ich dokonamy. Tydzień temu Powell zasugerował trzy obniżki stóp. Należy się zastanowić, czy jego opinia uległa zmianie po upartych danych, które w dalszym ciągu napływają. Spośród jedenastu głównych sektorów indeksu S P pięćset wszystkie sektory z wyjątkiem sektora energetycznego zakończyły sesję na czerwono, a udziały w nieruchomościach odnotowały najgwałtowniejszy spadek. Wczorajszy Bitcoin E T F Flow Table na plus sto dwadzieścia trzy miliony dolarów. Unia Europejska, jedenastego kwietnia, dziś spotkanie Eurogrupy, najważniejsze punkty programu, przygotowanie do spotkań międzynarodowych, rozwój kursu walutowego, inflacji, konkurencyjność strefy euro, wyniki handlowe, ryzyko fragmentacji handlu, cyfrowe euro, aktualna sytuacja w zakresie walut cyfrowych Światowego Banku Centralnego. Będzie to podsumowanie postępów w realizacji projektu cyfrowego euro oraz rozwoju sytuacji na świecie w zakresie walut cyfrowych Banku Centralnego. Linki dostępne pod materiałem. Hongkong spodziewa się pierwszego w historii zatwierdzenia funduszu E T F Bitcoin do połowy kwietnia. O krok od przełomowej decyzji, która może zmienić krajobraz kryptowalut w regionie Azji. Posunięcie to początkowo obejmuje cztery kasowe fundusze E T F na Bitcoin, stanowi znaczący krok naprzód, pomimo tego, że niektóre aplikacje nie spełniają standardów regulacyjnych w zakresie zarządzania aktywami kryptograficznymi, zainteresowanie firm z siedzibą w Hongkongu i pełnomocników z Chin kontynentalnych uruchomieniem kasowych kryptowalutowych E T F-ów jest bardzo duże. Organ regulacyjny twierdzi, że unijne przepisy MiCA miały niewielki wpływ na europejski rynek kryptowalut. Przepisy owe wejdą w życie pod koniec tego roku. Poziom transakcji kryptowalutowych denominowanych w euro utrzymuje się na stałym poziomie około dziesięć procent, odkąd rozporządzenie weszło w życie w zeszłym roku. Blok handlowy obejmuje dwadzieścia siedem krajów, był jednym z pierwszych systemów regulacyjnych, które wprowadziły kompleksowy zbiór przepisów dotyczących aktywów kryptograficznych, ustawę dotyczącą rynków aktywów krypto Zasady obejmują aktywo krypto, monety stabilne, przy czym przepisy dotyczące monet stabilnych mają zacząć obowiązywać sześć miesięcy od pozostałych. Z raportu wynika, że na całym świecie wolumen handlu fiat krypto spadł do dwudziestu procent, około osiemdziesiąt procent transakcji typu on-ramp, off-ramp, czyli wchodzących lub wychodzących z środowiska krypto, dotyczy dolara amerykańskiego lub wona południowo-koreańskiego. Stablecoiny stanowią część ponad sześćdziesięciu procent wszystkich transakcji kryptowalutowych. Japońska spółka publiczna kupuje bitcoin zgodnie z MicroStrategy. Metaplanet podąża śladem MicroStrategy, inwestując sześć i pół miliona dolarów w bitcoina celem dywersyfikacji swoich aktywów skarbowych. Decyzja spółki o włączeniu bitcoina do swoich aktywów skarbowych wynika z wieloaspektowego zrozumienia jego potencjału jako zabezpieczenia przed inflacją, narzędzia odporności makroekonomicznej i podstawy długoterminowego wzrostu wartości kapitału. Jedną z kluczowych zalet dla japońskich inwestorów jest struktura podatkowa otaczająca inwestycje w bitcoin. Posiadanie aktywów bezpośrednio może wiązać się z koniecznością naliczenia wysokich podatków od niezrealizowanych zysków, jednakże inwestując za pośrednictwem spółki notowanej na giełdzie, takiej jak Metaplanet, inwestorzy mogą zyskać pośrednią ekspozycję na bitcoiny, ciesząc się jednocześnie korzystniejszym traktowaniem podatkowym. S E C zamierza pozwać UniSwap celem zahamowania szybko rozwijającego się sektora DeFi. Amerykańska Komisja Papierów Wartościowych i giełd S E C wydała zawiadomienie do UniSwap, wiodącej platformy zdecentralizowanych finansów w DeFi. Założyciel UniSwap Hayden Adams wydał oświadczenie. Nie jestem zaskoczony, jestem po prostu zły, sfrustrowany i gotowy do walki. Mam pewność, że oferowane przez nas produkty są legalne, a nasza praca stoi po właściwej stronie historii. Jednak od pewnego czasu było jasne, że S E C zdecydowała się skoncentrować na atakowaniu organizacji, które od dawna mają dobre intencje, takich jak UniSwap, Coinbase, zamiast pracować nad stworzeniem jasnych i świadomych zasad. Przez cały ten czas przymykano oczy na złych aktorów, takich jak F T X. Ta walka potrwa latami i może doprowadzić aż do Sądu Najwyższego, a przyszłość technologii finansowej i naszej branży wisi na włosku. Jeśli będziemy razem, możemy wygrać. Uważam, że warto walczyć o wolność, myślę, że warto walczyć o DeFi. UniSwap wydaje komunikat na swoim blogu Walka o DeFi. Nasz cały pakiet obecnych produktów będzie nadal dostępny, a my będziemy dostarczać nowe produkty. Biorąc pod uwagę toczące się procesy sądowe S E C przeciwko Coinbase i innym podmiotom, a także ich całkowitą niechęć do zapewnienia przejrzystości lub ścieżki rejestracji podmiotom działającym legalnie w U S A, możemy jedynie stwierdzić, że jest to najnowszy wysiłek polityczny mający na celu dotarcie nawet do najlepszych aktorów budowania technologii na blockchain. Pomimo retoryki S E C, że większość tokenów to papiery wartościowe, rzeczywistość jest taka, że tokeny mają postać pliku cyfrowego, takiego jak P D F lub arkusz kalkulacyjny, mogąc przechowywać wiele rodzajów wartości. Nie są one same w sobie papierami wartościowymi, takie jak nie każda kartka papieru jest certyfikatem giełdowym. Jesteśmy pewni, że oferowane przez nas produkty są nie tylko legalne, mają charakter transformacyjny. UniSwap to amerykańska firma zajmująca się oprogramowaniem z siedzibą w Nowym Jorku. Niezależnie od decyzji S E C, prawo jest jasne w następujących kwestiach: brak uprawnień ze strony Kongresu, Komisja Papierów Wartościowych i Giełd, Ma jurysdykcję wyłącznie w przypadku papierów wartościowych, takich jak aktywa prawne sklasyfikowane jako umowy inwestycyjne. Orzeczenie sądu w sprawie S E C przeciwko Ripple jasno stwierdza, że transakcje na rynku wtórnym dotyczące aktywów cyfrowych zasadniczo nie stanowią umów inwestycyjnych, żadnych roszczeń dotyczących wymiany papierów wartościowych ani brokera, nawet jeśli decyzja Ripple i test Howey'a Sądu Najwyższego nie wykluczyły argumentów S E C, protokół UniSwap, aplikacja internetowa i portfel nadal nie spełniałyby prawnych definicji giełdy papierów wartościowych lub brokera, a to stało się oczywiste w niedawnym orzeczeniu S E C przeciwko Coinbase Wallet. Brak oferty papierów wartościowych. Token Uni nie jest papierem wartościowym, ponieważ nie spełnia prawnej definicji żadnego rodzaju papieru wartościowego, w tym nie spełnia definicji umowy inwestycyjnej. Zgodnie z prawem amerykańskim i ustalonym testem Howey'a, umowa inwestycyjna to inwestycja pieniędzy we wspólnie o przedsiębiorstwo z oczekiwaniem zysków, zależna wyłącznie od wysiłków innych. Polityka krypto Nowej Zelandii powinna wspierać przemysł, mówi minister handlu. Z badania rządowego wynika, że krajowe podejście do regulacji kryptowalut oparte na zasadzie poczekaj, zobacz może spowodować, że Nowa Zelandia straci korzyści płynące z rozwoju branży. Proponuję, aby odpowiedź rządu wskazywała, że rząd pragnie wspierać rozwój branży i będzie w dalszym ciągu aktywnie uwzględniać zalecenia zawarte w dochodzeniu, napisała Bailey w odpowiedzi. Proponuję również w odpowiedziach, że rząd będzie monitorował rozwój sytuacji na arenie międzynarodowej i przyjął podejście do regulacji oparte na dowodach. Bank Centralny Nowej Zelandii powiedział, że nie bada regulacji kryptowalut. Dyrektor generalny Binance Richard Teng. Binance dojrzał od czasu ugody w wysokości czterech przecinek trzech miliardów dolarów. Twierdzi, że Binance skupia się obecnie na zrównoważonym rozwoju większej zgodności, dlatego też firma koncentruje się na budowaniu solidnego programu zgodności. Podczas gdy C Z oczekuje na wyrok trzydziestego kwietnia, Binance utworzyło swój pierwszy zarząd składający się z członków niewykonawczych, osób mających dostęp do poufnych informacji, w tym Teng. Binance poszukuje globalnej siedziby, proces ten wymaga jednak wielu przemyśleń, ponieważ giełda poszukuje lokalizacji o korzystnych ramach regulacyjnych i dobrych warunkach życia dla swoich pracowników. Drugi co do wielkości zespół do spraw protokołu DeFi firmy Filecoin objęty dochodzeniem przez chińskie władze staje się uwikłana w kontrowersje, podczas gdy jej główny zespół techniczny stoi w obliczu dochodzenia prowadzonego przez lokalne władze chińskie. Platforma zatrudniła prawników, którzy mają pomagać osobom obecnie przebywającym w ośrodku detencyjnym. Doradca Ethereum pozywa rząd U S A na dziewięć przecinek sześć milionów dolarów. Steven Rayoff wchodzi w spór z rządem w U S A. Władze amerykańskie fałszywie oskarżyły go o przestępstwo w latach dziewiętnaście dwadzieścia trzy. Według aktu oskarżenia władze dopuściły się nadużyć, stosując fizyczne znęcanie się, nielegalne aresztowania oraz nieustanne ściganie Nerayoffa. Nadszedł czas, abyśmy przeciwstawili się tej szerzącej korupcji w imieniu wszystkich niesłusznie oskarżonych, mówi Nerayoff. Dokumenty sądowe ujawniają szereg nadużyć władzy, w tym nielegalne działania mające na celu zatuszowanie prawdy. Szczególnie kontrowersyjna jest metafora wypowiedziana przez zastępcę prokuratora, sugerująca gotowość do nielegalnych działań w imię utrzymania władzy. Wczorajsze komentarze Crypto Flesz. Losujemy dziennego zwycięzcę do miesięcznego giveaway w dolarach, a dziś jest to Danielo. Nareszcie nadrobiłem materiały po wakacjach, dzięki, dziękuję również. I wpisujemy Danielo do losowania miesiąca.
Zapraszam na grupę Telegram Kryptospekulacja Chat, a także Kryptospekulacja podgrupy. Ostatnie dwadzieścia cztery godziny, wzrosty, spadki, top tysiąc. Gratulacje dla swoich projektów. Dziękuję.